Cześć, witaj ponownie na kanale Złoty Portfel Polaka. W tym odcinku poruszymy temat, który może zmienić Twoje życie. Jak zostać milionerem, mając niskie zarobki. Wiem, że brzmi to jak sprzeczność, ale obiecuję Ci, jeśli obejrzysz ten materiał do końca, przekonasz się, że to nie tylko możliwe, ale osiągalne nawet w Polsce. Nie potrzebujesz dziedziczyć fortuny ani zarabiać 20 tysięcy złotych miesięcznie. Potrzebujesz strategii, dyscypliny i konsekwencji. Gotowy? Zaczynamy. Poniżej przedstawię Ci 12 kluczowych punktów. 1. Mentalność to punkt wyjścia. Wszystko zaczyna się w głowie. Jeśli od lat mówisz sobie, nie stać mnie, to nie dla mnie, nigdy nie będę bogaty, to masz rację. Bo sam tworzysz własną barierę. Ludzie sukcesu mają inną narrację. Jeszcze tego nie mam, ale wiem, że mogę to osiągnąć. Przykład? W Polsce wielu milionerów zaczynało od zera. Pracowali jako kelnerzy, sprzątacze, sprzedawcy. Co ich wyróżniało? Myślenie długoterminowe i przekonanie, że mogą coś zbudować. 2. Skąd ucieka twój majątek? Zanim zaczniesz inwestować i budować bogactwo, musisz zidentyfikować swoje finansowe wycieki. Codzienna kawa za 15 zł, 450 zł miesięcznie. Jedzenie na dowóz kilka razy w tygodniu? Kolejne setki. Subskrypcje, których nie używasz? Łącznie to może być nawet 1000 zł miesięcznie. Zrób eksperyment. Przez 30 dni zapisuj każdy wydatek. Zdziwisz się, ile pieniędzy wydajesz nieświadomie. Dopiero wtedy możesz zacząć świadomie zarządzać swoimi finansami. 3. Oszczędzanie to nie rezygnacja. To inwestycja w wolność. Wielu ludzi kojarzy oszczędzanie z cierpieniem. Muszę sobie odmawiać. A prawda jest taka, że oszczędzasz nie po to, by się męczyć, ale by zyskać wolność. Wyobraź sobie, że odkładasz 500 zł miesięcznie. To 6000 zł rocznie. Za 10 lat masz 60 tysięcy złotych, nie licząc odsetek. Dodaj do tego inwestowanie i masz fundament pod wolność finansową. 4. Inwestowanie. Twoje pieniądze muszą pracować. Jeśli trzymasz pieniądze na zwykłym koncie oszczędnościowym, inflacja je zjada. Dlatego musisz inwestować. Regularnie i długoterminowo. Przykład. Inwestując 400 zł miesięcznie z 8% rocznym zwrotem, po 30 latach masz ponad 550 tysięcy złotych, a po 40 latach prawie 1,2 miliona. I to bez podwyżek, bez spadków, bez cudów. Tylko ty, czas i konsekwencja. Nie musisz być ekspertem. Zacznij od ETF-ów, obligacji skarbowych, prostych funduszy indeksowych. Wiedzę znajdziesz na YouTube'a, w książkach i tu, na naszym kanale. Jeśli to, co słyszysz, ma sens, zostaw subskrypcję i kliknij dzwoneczek. To ogromnie pomaga rozwijać ten kanał i dostarczać Ci więcej wartościowych treści.
5. Stwórz drugie źródło dochodu. Nie chodzi o to, żeby rzucać pracę. Chodzi o to, by wykorzystać swój czas po godzinach. Możesz tłumaczyć teksty, montować filmy, pisać artykuły, prowadzić bloga, robić zdjęcia na sprzedaż. W XXI wieku masz nieograniczone możliwości. Zarabiając dodatkowe 500 zł miesięcznie przez 10 lat i inwestując te pieniądze, możesz dodać nawet 100-150 tysięcy złotych do swojego majątku. Każdy dodatkowy dochód to dźwignia do wolności finansowej. 6. Przykład z życia. Janek i Tomek. Janek zarabia 3000 zł, oszczędza 30%, inwestuje regularnie i uczy się nowych umiejętności. Tomek zarabia 8000 złotych, ale wszystko wydaje. Po 10 latach Janek ma kapitał, który generuje mu pasywny dochód. Tomek ma wspomnienia z wakacji i spłaca kredyt za telewizor. To nie wysokość pensji decyduje o bogactwie, tylko sposób, w jaki nią zarządzasz. 7. Styl życia. Kluczowy element. Ludzie naprawdę bogaci nie żyją na pokaz. Wielu z nich nie ma drogich ubrań, nie jeździ nowymi samochodami. Dlaczego? Bo rozumieją, że to nie przedmioty dają wolność, ale czas i bezpieczeństwo. Zamiast kredytu na auto, inwestycja w wiedzę, zamiast nowego telefonu, książka o finansach. Tak wygląda mentalność ludzi, którzy myślą długoterminowo. 8. Czas jako twój największy sprzymierzeniec. Najlepszy czas na inwestowanie był 10 lat temu. Drugi najlepszy czas to dziś. Im wcześniej zaczniesz, tym mniej musisz inwestować, by osiągnąć ten sam efekt. To działa jak kula śnieżna. Na początku rośnie powoli, ale po kilku latach zaczyna przyspieszać. I nagle budzisz się po 15 latach z portfelem wartym kilkaset tysięcy złotych, zbudowanym z małych, regularnych kroków. Podsumowanie kluczowych zasad. 1. Zmień swoje przekonania o pieniądzach. Druga. Zidentyfikuj i ogranicz nieświadome wydatki. Trzecia. Oszczędzaj automatycznie, co miesiąc. 4. Inwestuj prosto i regularnie. Szukaj dodatkowych źródeł dochodu. Żyj skromnie, ale mądrze. Wykorzystuj czas, nie odkładaj na później. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, to znak, że jesteś gotowy na zmiany. Zasubskrybuj kanał Złoty Portfel Polaka, zostaw komentarz z Twoim celem finansowym i działaj. To nie magia. To matematyka, psychologia i codzienne wybory. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. 9. Książki, które zmieniają podejście do pieniędzy. Nie da się zbudować bogactwa bez edukacji. Czytaj książki, które uczą, jak działa świat finansów. Polecam. Bogaty ojciec, biedny ojciec. Psychologia pieniędzy Morgana Housela czy Najbogatszy człowiek w Babilonie.
Nie chodzi o czytanie dla samego czytania. Chodzi o zmianę sposobu myślenia. Każda książka to rozmowa z kimś, kto już przeszedł tę drogę. 10. Dlaczego większość ludzi nigdy nie zostaje bogata? Bo nie wierzą, że mogą, bo nie zaczynają, bo czekają na idealny moment, który nigdy nie przychodzi. I najczęściej, bo nigdy nie planują. Budowanie majątku wymaga planu, nawet prostego. Zaplanuj, ile chcesz odkładać, gdzie inwestować, jak zwiększyć dochód. Ustal cele na jeden rok, 5 lat, 10 lat. Zapisz je. Czytaj codziennie, to działa. 11. Inflacja, podatki i pułapki mentalne. Wielu ludzi oszczędza na lokacie 2%, podczas gdy inflacja wynosi 10%. To nie oszczędzanie, to cofanie się. Zrozum, że pieniądze to narzędzie. Musisz je chronić i pomnażać. Myślenie typu zainwestuję, jak będę miał więcej, to pułapka. To właśnie inwestowanie pozwala ci mieć więcej. I to inwestowanie małych kwot robi największą różnicę w długim okresie. Jeśli to, co mówimy, rezonuje z tobą, kliknij przycisk subskrybuj i dołącz do naszej społeczności Polaków budujących wolność finansową. Nie jutro. Nie za rok. Dziś. 12. Twoja decyzja. Twoja przyszłość. Na koniec wszystko sprowadza się do decyzji. Czy zostaniesz osobą, która mówi to nie dla mnie? Czy osobą, która mówi zacznę od dzisiaj? Bo różnica między milionerem a kimś zadłużonym nie leży tylko w koncie bankowym. Leży w codziennych nawykach i decyzjach. Każda złotówka, którą dziś wydajesz lub inwestujesz, to głos na twoją przyszłość. Podsumowanie ostatni raz. Nie potrzebujesz wielkich zarobków. Potrzebujesz planu, cierpliwości i działania. Budowanie majątku to proces, nie sprint. Masz już wszystko, czego potrzebujesz, by zacząć. Zasubskrybuj Złoty Portfel Polaka, jeśli czujesz, że ten materiał był wartościowy. Podziel się w komentarzu. Jaki jest twój pierwszy krok,